Witajcie! Dziś chciałabym opowiedzieć Wam króciutko o dojrzałości emocjonalnej, która jest jednym z elementów do oceny podczas badania psychologicznego. Zapraszam. Rzeczywiście z tą dojrzałością emocjonalną jest trochę kłopot, tak jak z dojrzałością społeczną, o której mówiłam Wam w jednym z poprzednich filmów. Link Wam zostawiam u góry, dlatego że tutaj też nie do końca jest ta dojrzałość emocjonalna zdefiniowana i różnie przez różnych autorów traktowana. W rozporządzeniu i w metodyce w nim zawarta jest tylko informacja o tym, że tę dojrzałość emocjonalną mamy rozumieć jako radzenie sobie w sytuacjach trudnych, stresowych oraz jako takie zrównoważenie emocjonalne i jego wpływ na ewentualną dezorganizację zachowania. No właśnie. Także nie za dużo jest tutaj powiedziane, no i trzeba się zastanowić, jak to rozumieć, jak do tego podejść i ewentualnie z czego skorzystać, żeby to zbadać i ocenić podczas badania psychologicznego. Dojrzałość emocjonalna jest takim bardzo złożonym konstruktem i tak naprawdę y, ciężko jest tak w kilku słowach ją zdefiniować. Z jednej strony niektórzy uważają, że jest to pewien synonim inteligencji emocjonalnej, ale to też nie jest tak, że możemy jeden do jednego zamiennie stosować te sformułowania. Jedni uważają, że y, możemy tu mówić o tak zwanych kompetencjach społecznych, kompetencjach emocjonalnych, no ale to są umiejętności, więc możemy nad nimi pracować. Poza tym na te umiejętności będą składały się też zdolności, między innymi radzenie sobie tak z emocjami negatywnymi albo taka świadomość przeżywanych stanów emocjonalnych i różnego rodzaju inne zdolności, tam jest ich chyba dziesięć, które się będą właśnie składały na te kompetencje. No właśnie, ja postarałam się zapoznać się z literaturą przedmiotu dotyczącą tej dojrzałości emocjonalnej i tak zebrać z tych kilkunastu definicji takie najważniejsze punkty, które pojawiają się, a które opisują osobę, która jest dojrzała emocjonalnie. Czyli taka osoba powinna być świadoma swoich stanów emocjonalnych, świadoma tego, co przeżywa, swoich potrzeb. To powinna być też osoba, która kontroluje emocje, ale nie tłumi je, tylko raczej właśnie potrafi wygasić i przepracować efektywnie emocje negatywne, ale też wzniecać i właśnie te emocje pozytywne. Więc jakby też takie rozróżnienie. To jest osoba, która właśnie będzie potrafiła kontrolować swój stan emocjonalny, która będzie potrafiła um, tak jakby panować nad tymi emocjami, żeby one nie dezorganizowały jej zachowania. To będzie osoba, o której mówi się, że ma wysoką samokontrolę, że jest empatyczna, że jest autorefleksyjna, więc no dużo jest tutaj tego typu sformułowań.
No właśnie. No i teraz jakby skąd możemy czerpać wiedzę tej dojrzałości emocjonalnej, czyli czym możemy tą dojrzałość emocjonalną zbadać. Jest tutaj tak naprawdę kilka sposobów, o których chcę Wam opowiedzieć. Z jednej strony możemy, podobnie jak w przypadku dojrzałości społecznej, wyciągać z różnych testów, którymi badamy kierowcę czy inną osobę, która stawia się u nas na badaniu, z takich testów osobowościowych i temperamentalnych wyciągać sobie właśnie jakieś skale, wyniki, korelacje. Z drugiej strony możemy też zastosować inne testy do mierzenia innych jakby aspektów dojrzałości emocjonalnej. Możemy sobie zmierzyć poziom lęku ze staja, możemy sobie empatię z I W E zmierzyć, możemy poczucie stresu sobie zmierzyć, jakby możemy skorzystać z innych metod. Ponadto możemy też pójść w kierunku tej inteligencji emocjonalnej. Tak naprawdę ta inteligencja emocjonalna i związana z nią taka pewna dojrzałość społeczna będą ważne w niektórych z zawodów, na które są obowiązkowe badania psychologiczne, czyli instruktor, egzaminator czy kierowca autobusu, czyli osoby, które mają do czynienia z pracą z ludźmi. Jeżeli macie na wyposażeniu albo chcecie się wyposażyć w te komputerowe systemy do badań psychologicznych typu Sigma czy Test to Drive, to one też zawierają w sobie taki test do badania dojrzałości emocjonalnej. Nie wiem, jak wygląda on w Sigmie, nie wiem, jaki on ma konstrukt teoretyczny, więc o tym Wam nie powiem. Natomiast jeżeli chodzi o test to Drive, to mamy tam test stabilności emocjonalnej, który właśnie będzie oceniał zrównoważenie emocjonalne i ewentualną właśnie wpływ na dezorganizację zachowania, czyli mniej więcej tak jak tutaj jest w ustawie. Poza tym, do czego Was jeszcze bardzo zachęcam, szczególnie jeżeli jesteście na początku swojej drogi jako psycholog transportu, to żebyście korzystali z literatury. Mamy metodykę do przeprowadzenia badań psychologicznych i tam jest, słuchajcie, spory fragment właśnie o dojrzałości emocjonalnej, o tym, jak ją rozumieć i czym ją badać. Zresztą ja też przygotowując ten film posiłkowałam się wiedzą z tej książki, ale tam też, słuchajcie, są podane badania i wyniki z tych badań, zastosowania w ogóle totalnie innych testów do badania różnych aspektów dojrzałości emocjonalnej, właśnie dotyczących badania płci psychologicznej czy stylów przywiązaniowych, których może no tak nie wprost byśmy wpadli na to, że możemy skorzystać będąc psychologiem transportu. Więc gorąco Was zachęcam właśnie do tego, żeby się z taką literaturą zapoznać. Jest jeszcze drugi aspekt tej dojrzałości emocjonalnej, czyli pod kątem tego radzenia sobie w sytuacjach trudnych, ale temu chciałabym poświęcić osobny filmik, bo tam jest też sporo narzędzi, o których chciałabym Wam opowiedzieć. Mam nadzieję, że będziecie mieli teraz taki pomysł na to, jak ugryźć tą dojrzałość emocjonalną. Do usłyszenia, do zobaczenia.